Nie robił, ale chyba też dostał strzała. Zresztą w ogóle też.
Nie, ale tak się uleczy.
Ta, ta.
Nie. Albo i nie.
Siemanko, tutaj Kichol. Dzisiaj pokażę wam poradnik, który przyda się praktycznie każdemu. Chodzi o to, że na YouTubie są jakieś inne kanały, gdzie pokazują jakieś parkury, jakieś sztuczki niby, jakieś dziwne kąty i tam widziałem na Reddicie, ludzie się śmiali z tego typa, że no wiecie, te sztuczki, które on tam pokazuje, działają raz na jakiś czas, tam jeden na milion, że tak powiem, jak się to komuś uda. Albo działa to tylko na jakichś naprawdę niskich rangach i wiadomo. I znalazłem po prostu sposób, jak oni odkrywają czasami te sztuczki i oni niby szukają tego, potem pokazują po prostu to najlepsze, ale to wiecie, działa pod ich styl gry, a nie pod każdego z was.
Na kładce, na kładce.
Dlatego ja wam pokażę po prostu sposób, tak żebyście mogli właśnie wy odkrywać swoje własne sztuczki, które będą działały do waszego stylu.
Nice, Kichol.
Nie.
Friendly mission successful.
Tak? A ich zawalnąłeś?
A więc tak, wchodzimy w opcje, ustawienie matchmakingu graczy, wyłączamy wszystkie tryby Terror Huntu, jakie mamy, że tak powiem, i zostawiamy tylko rozbrój bombę. Jak wyłączymy wszystkie, to nie będzie dało się wyłączyć właśnie rozbrojenia bomby, on będzie po prostu zablokowany, widzicie, jest wyłączony, że tak powiem, ale tylko teraz jego będziemy mieli. Ustawiamy teraz mapę, na której chcemy się uczyć, albo po prostu podszlifować. Na przykład możemy znać jakąś mapę, ale pomyślimy, ok, trzeba znaleźć jakieś nowe sztuczki, nowe kąty i tak dalej, to właśnie sobie wybieramy tą mapę, którą chcemy. Załóżmy właśnie tego dnia, ja chciałem sobie poćwiczyć bazę Hereford, bo słabo znam niektóre kąty, więc sobie ją właśnie włączyłem, a resztę wyłączyłem. Ok, teraz odpalamy Terror Hunta na normalnym. Możemy z kimś, będzie wtedy znacznie, że tak powiem, łatwiej, bo wiadomo, będziemy mogli pokonać szybciej przeciwników i sobie sprawdzać wszystko, czy po prostu będziemy mieć więcej możliwości, że tak powiem, sprawdzania jakichś kątów, czy o rzeczy, o których jeszcze zaraz wspomnę. I tak, polecam brać Sledge'a albo Bucka. Sledge'a możemy wziąć sobie wtedy z shotgunem, ale musimy zabijać wtedy tych dobrze karabinem, nie tym uzikiem w razie czego. Ale no chyba Buck jest w sumie najlepszy, bo no ma jednak ten karabin, pistolet i tak dalej, w razie czego możemy sobie sprawdzać wszystkie kąty za pomocą shotguna pod lufą. Czasem może być przydatny nam termite, albo trzeba będzie zresetować tą grę, że tak powiem, jeszcze raz włączyć, żeby nam wylosowało się po prostu inaczej trochę, bo przeciwnicy czasami wzmacniają niektóre pomieszczenia i nie możemy ich tutaj przepalić czy coś takiego. No i tak czyścimy po prostu tą mapę. Są tutaj też wiadomo C4, boomerzy chyba też są, akurat na tej mapie boomerów nie ma, ale C4 są. I sobie taką mapę czyścimy. Warto nosić ze sobą pakę i już tłumaczę dlaczego. Ponieważ jak będą na przykład nowe mapy, nie będziemy jeszcze ich znali, nie będziemy wiedzieć, gdzie na przykład są czasy czy bomby, czy coś takiego, to z paką potem będziemy mogli łatwiej po prostu wrócić do tego pomieszczenia, czy coś. Bo chodzi o to, że tam gdzie są bomby, tam jest też skrzynka z amunicją. I dlatego właśnie gramy rozbrajanie bomby, a nie klasyczny terror hunt. Bo będziemy mogli korzystać z wszystkich gadżetów właśnie, czy niszczyć ściany za pomocą jakichś granatów, czy coś i tak dalej, i tak dalej, a w razie czego po prostu cofnąć się, podnieść sobie amunicję i tak dalej. Tyle, że po prostu, no mówię, na nowszych mapach będzie trochę czasami problem z znalezieniem tych skrzynek, gdzie to było, czy coś takiego. Miałem takie nagrania z Bibim, jak szukaliśmy na Outbacku, ale gdzieś tam się wsiąkły, że tak powiem.
I no widzicie, teraz po prostu z paką widzę, gdzie jest ten, bomba, ok, mogę tu przyjść i wiem, że tu na pewno będzie amunicja. Bo, no mówię, amunicja leży tylko tam, gdzie są bomby. I ok, możemy wszystko uzupełniać, tak jak mówiłem, czy shotguna właśnie baka, czy coś. I teraz po prostu sobie chodzimy i szukamy własnych, że tak powiem, sztuczek. Nie tego, co tam, mówię, pokazują i to działa, mówię, raz na milion, tylko naprawdę o takie kąty, gdzie za każdym razem mogą zadziałać, czy coś. Jeśli oczyścicie jakieś piętro czy coś, to nawet przeciwnicy nie powinny do was przyjść, bo to nie jest Terror Hunt, że zostaje trzech ostatnich, to nie do was idą, bo mają taki skrypt. Nie, tutaj po prostu oni, tutaj w piwnicy jeszcze chyba jest 15 przeciwników, ale oni nawet nie przychodzą i tak dalej, bo mają w ten, nie? Rozkaz, że tak powiem, pilnować tamtej bazy i czy tamtej bomby i ten. Więc mówię, dopóki nie zaplantujecie, też nie przyjdą żadne posiłki i tak dalej, dlatego to jest fajniejsze niż Terror Hunt, bo mówię, no macie spokój, możecie faktycznie chodzić po całej mapie i ten, no w customie nie macie skrzynek z amunicją. Więc możecie też chodzić, no ale ile posprawdzacie te ściany i tak dalej, no chwilę i skończy wam się amunicja. A tutaj nieskończone już raz, że macie czasu, dwa, że właśnie amunicję. No i o. I sobie chodzicie i mówię, sprawdzacie własne te sztuczki. Bo właśnie nie pamiętam, jak to było ze Sledge'em, ale Sledge ma 25 uderzeń młotem i jak chyba uderzy 25 razy młotem, to nie wiem, czy może podnieść znowu, że tak powiem, młot z tej amunicji, czy nie. Dlatego lepiej u niego w razie czegoś niż shotguna w razie czego, tak powiem jeszcze raz. I tak jak wspominałem, czasami będzie frustrujące, że chcemy zniszczyć jakąś ścianę, sprawdzić jakiś kąt, a okazuje się, że białe maski terroryści ją wzmocnili. I wtedy trzeba czasami wziąć faktycznie termite'a czy coś, albo zresetować jeszcze raz, może już wtedy nie będzie wzmocniona. I chyba jak przepalicie, to będziecie mogli znowu podnieść te termity i tak dalej, i znowu patrzeć w razie czego. No ale no, bakiem robi się to najlepiej. Widzicie, ja tutaj te konto sprawdzałem sobie solo, więc musiałem korzystać z drona, żeby zobaczyć, czy mnie widać, albo co przeciwnik będzie mniej więcej widział. Ale jak jeszcze mamy kogoś, no to już w ogóle może czasami ten... Lepiej właśnie ustalić sobie, gdzie będzie głowa, czy coś, a tak to trzeba no trochę zgadywać i ten. A w rankedach oczywiście nie mamy czasu, żeby sprawdzać takie miejsca czy kąty, bo to jest niebezpieczne, bo możemy narazić drużynę na przegraną, a w casuale w ogóle nie gram, więc nawet nie wiem, jak to tam. No i czasem na przykład jak wiemy, że kolega przyjdzie za 6 minut czy coś takiego, to możemy odpalić właśnie takiego Terror Hunta w tym stylu właśnie rozbrojenia bomby. I też działa to jako rozgrzewka, bo faktycznie musimy rozabić tam kilkudziestu tych terrorystów, nie wiem, około 15 czy 17. I od razu sobie możemy sprawdzać jakieś kąty. No bo kiedyś był poradnik, jak właśnie uczyć się map tych nowych, że odpalać sobie Terror Hunty i tak dalej, i tak dalej. No ale ta metoda jest tak głównie właśnie po podszlifowanie tych map, nie? Mówię, żeby znaleźć nowe sztuczki. Okej, to tyle. Ja będę się z wami żegnał. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że was zachęciłem do tryhardowania w Siege i trzymajcie się.